Dzień dobry moi drodzy widzowie. Chciałbym Was zaprosić na trzecie już z kolei opowiadanie science fiction. Opowiadanie, które sam wymyśliłem, sam nagrałem i sam przygotowałem do publikacji. Tytuł opowiadania Sobotnie przedpołudnie. Zapraszam serdecznie. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. Obudziłem się o godzinie ósmej trzydzieści. Była sobota dwudziestego piątego września. Wziąłem szybki prysznic, ponieważ limit wody kończył mi się, a do końca miesiąca zostało jeszcze kilka dni. Zjadłem szybkie śniadanie, wypiłem herbatę i wyjrzałem przez okno. Pogoda była piękna. Od ponad tygodnia na niebie nie pojawiła się ani jedna chmurka. Temperatura wynosiła piętnaście stopni, prawdopodobnie koło południa sięgnie jakieś dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. Stwierdziłem, że szkoda marnować tak pięknego poranka i postanowiłem wybrać się do rynku w Krakowie. Kwatera, którą mi przydzielono, znajduje się jakieś pięć kilometrów od krakowskiego rynku. Kwatera, ponieważ mieszkaniem trudno to nazwać, dwanaście metrów kwadratowych i wyglądem przypomina mieszkanie Bruce'a Willisa z filmu Piąty Element. Rozkładane łóżko, toaleta, niewielkie biurko, a w rogu coś w rodzaju aneksu kuchennego. Po Krakowie poruszam się głównie rowerem. Na życie zarabiam jako ryksiarz. Od kiedy wprowadzono znaczące ograniczenia w ruchu samochodowym, prywatnym ruchu samochodowym, transport odbywa się głównie komunikacją miejską i rowerami. Są też do dyspozycji autonomiczne samochody, które należą do kilku światowych koncernów, ale są dość drogie. Najczęściej używane są, kiedy warunki pogodowe nie są sprzyjające do jazdy na rowerze. Ryksza, czyli wynalazek z początku dwudziestego wieku, stał się teraz głównym środkiem transportu dla ludzi, którzy chcą się skutecznie i stosunkowo szybko przemieszczać po mieście, zwłaszcza w miejsca trudno dostępne dla samochodów, na przykład rynek krakowski. Do prywatnego przemieszczania się miałem rower miejski, za który musiałem płacić abonament piętnaście euro miesięcznie. Ubrałem się, założyłem kask i pojechałem. Ponieważ było stosunkowo wcześnie, na mieście jeszcze nie było zbyt dużego ruchu. Do rynku dojechałem około godziny dziesiątej. Rower zostawiłem na jednym z parkingów przy ulicy Szewskiej i ruszyłem na poszukiwanie jakiegoś przyjemnego ogródka. Turyści w jakiejś większej ilości prawdopodobnie pojawią się dopiero około południa. Od kiedy wprowadzono ograniczenia w przemieszczeniu się, ilość przelotów, ilość wyjazdów ze swojej strefy, ruch turystyczny ograniczył się mniej więcej o dwie trzecie. Część mieszkańców Krakowa bardzo chwali tą zmianę, ponieważ twierdzi, że miasto stało się bardziej przyjazne dla mieszkańców. Nieco inne zdanie mają restauratorzy i przedsiębiorcy, zwłaszcza branża turystyczna. Większość biur turystycznych upadło, część hoteli musiała się zamknąć, restauracji jest może połowa tego, co jeszcze dwadzieścia lat temu. Spowodowało to, że miasto ma coraz mniej pieniędzy na remonty, na infrastrukturę, na zabytki. Konsekwencje są takie, że Kraków nie jest już tym samym miastem. Bardziej przypomina Kraków z czasów P R L u z lat siedemdziesiątych. Komunikacji miejskiej jest coraz mniej, tabor samochodowy jest coraz gorszy, bezpieczeństwo spada, a zabytki popadają w ruinę. Przy Sukiennicach od strony Kościoła Mariackiego znalazłem ogródek, który był już otwarty. Usiadłem przy stoliku i czekałem na kelnerkę. Podeszła do mnie młoda dziewczyna, tak na oko dwadzieścia dwa lata, w krótkich, na zielono pofarbowanych włosach, z wyrazem twarzy: nie chce mi się ciebie obsługiwać, najlepiej jakbyś sobie stąd poszedł. Zapytała, czy coś panu podać? Powiedziałem owszem, bardzo chętnie napiłbym się kawy. Kawa to może za dużo powiedziane. Od siedmiu lat był zakaz sprowadzania prawdziwej kawy do Unii Europejskiej. Była natomiast dostępna kawa syntetyczna. Polegało to na tym, że robiono takie kulki z genetycznie modyfikowanej soi i dodawano syntetyczną kofeinę. Zasada była taka sama jak z wędzeniem wędlin kilkadziesiąt lat temu. Zabroniono wędzenia wędlin w tradycyjny sposób, ponieważ jakaś jedna firma, jeden koncern produkował preparat, który robił to chemicznie. Syntetyczną kofeinę produkował jeden francuski koncern, a jego lobbyści wymusili w Parlamencie Europejskim zakaz sprowadzania kawy do Unii Europejskiej ze względu na ochronę planety, ponieważ uprawa kawy, produkcja, przetwarzanie, palenie emituje tyle C O dwa, że planeta na pewno spłonie. W związku z tym nieważne gdzie pójdziesz, wszędzie dostaniesz bardzo podobny produkt. Różni się ewentualnie zawartością syntetycznej kofeiny, ale w smaku przypomina bardziej kawę Inkę, która też zresztą nie jest już dostępna. Poprosiłem więc kawę, która nie była kawą, z największą możliwą zawartością kofeiny i jakieś ciastko. Ciastko oczywiście też było robione z soi modyfikowanej genetycznie, ewentualnie z soczewicy. Na osłodę dodawano jakiegoś słodzika, ponieważ prawdziwy cukier też już był niedozwolony w użytku komercyjnym. Mniej więcej po dziesięciu minutach pani w zielonych włosach przyniosła kawę i ciasteczko, postawiła, nie powiedziała proszę, a ja jej nie odpowiedziałem dziękuję. Widok kościoła mariackiego w to piękne sobotnie przedpołudnie spowodował, że nawet pani w zielonych włosach nie wyprowadziła mnie z równowagi. Zauważyłem, że od ulicy Siennej idzie jakiś pan z całkiem sporych rozmiarów wózkiem. Wózek miał cztery koła i dość grube opony. Okazało się, że w wózku siedzi Pies. No, gdybym tak powiedział głośno, że to pies, to mógłby mieć poważne problemy. Oczywiście była to jakaś forma psiecka albo partnera tego pana, ponieważ trzy lata temu po długich debatach, kłótniach, awanturach wprowadzono przepis, który pozwalał nawiązywać związki formalne ludzi ze zwierzętami. Zarówno na poziomie partnerskim, jak rodzic-dziecko. Nie miałem pojęcia, czy ten człowiek wiózł swoje zwierzę jako partnera, czy jako psiecko. Na wszelki wypadek wolałem nie pytać, bo tacy ludzie byli wyjątkowo przewrażliwieni na tym punkcie i potrafili zachowywać się bardzo agresywnie. Problem polegał na tym, że ten pies to był potężny, wypasiony, przetłuszczony pitbull. Wyglądał na albinosa. Na szyi miał ozdobną obrożę i był przypięty do wózka krótką, również ozdobną smyczą. Pomyślałem sobie, że jak znam życie, to pewnie usiądzie w tym samym ogródku co ja i prawdopodobnie przy stoliku obok. Oczywiście nie pomyliłem się. Zaparkował swoje psiecko, czy też partnera, czy też partnerkę i z miną zdobywcy świata usiadł przy stoliku obok. Zamówił jakieś sojowe latte i ciasteczko podobne do tego, które ja zamówiłem. To bydle siedzące w wózku wydawało się być niezadowolone i podenerwowane. Coś tam mruczał i nerwowo się rozglądał. Chyba to był jednak pies, a nie suka. Postanowiłem nie zwracać na nich uwagi. Usiadłem bokiem, żeby czasami nie nawiązać kontaktu wzrokowego ani z panem, ani z jego psieckiem, partnerem, czy co tam jeszcze innego. Nie minęło nawet pięć minut, kiedy zauważyłem, że od strony ulicy Floriańskiej idzie jakieś inne dziwadło. Jakaś strasznie chuda paniusia w długiej sukience, oczywiście też w sandałkach, prowadziła wózek, w którym siedział mały, maksymalnie dwukilogramowy kotek. Sytuacja była bardzo podobna, ponieważ mogła być to jej partnerka, albo kociecko, albo partner. Uwierzcie mi, że bardzo trudno się w tym wszystkim połapać. Po wprowadzeniu tych przepisów w zasadzie prawa zwierząt zostały zrównane z prawami ludzi. Oczywiście było jeszcze bardzo dużo ludzi, którzy traktowali zwierzęta jak zwierzęta, ale to tylko w zaciszu własnego mieszkania. Na zewnątrz lepiej było się nie przyznawać, że traktujemy zwierzę jak zwierzę, że widzimy różnicę między człowiekiem a zwierzęciem, ponieważ można było narazić się na niezłe kłopoty, mandat, a w skrajnych przypadkach nawet areszt czy więzienie. Tak więc paniusia, o której wspomniałem wcześniej, zmierzała również w naszą stronę i podobnie jak poprzednik usiadła przy stoliku obok mnie, tylko że z drugiej strony. Kotek wyglądał idiotycznie, niestety nie był niczym przypięty. Miał na szyi zawiązany jakiś szaliczek, a na głowie czapeczkę, do której były przyczepione okulary przeciwsłoneczne. Na pierwszy rzut oka było widać, że bardzo niekomfortowo się z tym czuje, ale to nie było takie ważne. Ważne, że pani czuła się z tym dobrze. Podobnie jak ja i pan z pitbullem zamówiła jakąś kawę, chyba też latte sojowe i też jakieś ciasteczko. Po chwili kelnerka podeszła i z podobną gracją jak w moim przypadku podała zamówione produkty. Na widok kota pitbull bardzo się ożywił. Zmienił pozycję, ustawił się przodem, patrzył z zainteresowaniem i chyba nawet się oblizał. Kotek wydawał się nie być zaniepokojony i z zainteresowaniem obserwował otoczenie. Na początku nic nie zapowiadało tego, co się wydarzyło. Ja siedziałem po środku, na prawo ode mnie siedział pan z pitbullem, a po lewej pani z małym kotkiem. Wszyscy byliśmy zajęci tym, co sobie zamówiliśmy. Do sąsiada po mojej prawej stronie zadzwonił telefon. W tym samym momencie pitbull dwoma łapami przytrzymał obrożę i zsunął ją sobie z głowy. W ułamku sekundy wyskoczył z wózka i rzucił się na kotka. Nikt nie zdążył zareagować, nikt nie zdążył nic zrobić. W dwóch susach dopadł do wózka, złapał niczego nie spodziewającego się kotka, wyciągnął go z wózka i jednym mocnym ściskiem przegryzł go na pół. Głowa kota po prostu odpadła. Wszystko stało się tak szybko, że zanim ktokolwiek zareagował, minęło dobrych pięć sekund. Reakcja polegała na tym, że pani po lewej zaczęła wrzeszczeć jak syrena okrętowa, a pan po prawej stał z otwartą gębą i z telefonem, który właśnie wyślizgiwał mu się z ręki i upadał na krakowski bruk. Piesek postanowił nie zakończyć na tym. Złapał korpus kotka i zaczął go telepać. Kto zna tą rasę, wie, że jeżeli akcja już się zacznie, taki pies nie potrafi przestać. Głowa kotka odleciała na dobrych pięć metrów od wózka. Rozpętało się istne pandemonium. Nieliczni przechodnie, którzy to zobaczyli, zaczęli zbierać się w tłum i obserwować, co się dzieje. Pani krzyczała, pan stał z rozdziawioną gębą, a kelnerka gdzieś dzwoniła. Po chwili głową kotka zainteresowały się gołębie. Gołębie, jak również inne zwierzęta, miały pełną ochronę. Nie można było regulować ich populacji, ponieważ, jak wspomniałem wcześniej, ich prawa zostały niemalże zrównane z prawami ludzi. Pitbull już skończył robotę z kotkiem. Właściciel w końcu otrząsnął się z pierwszego szoku i próbował jakoś to opanować. Niestety zwierzę nie miało ochoty wracać do wózka i zaczęło warczeć na swojego tatusia czy też partnera. W związku z tym sytuacja wyglądała w ten sposób. Pani dalej krzyczała, może już trochę z mniejszą intensywnością. Pan stał przerażony, ponieważ jego własny pies na niego warczał. Głową kotka zajmowały się gołębie, a ludzie coraz gęściej zbierali się w tłum. Po kilku minutach na miejsce przyjechała policja.
Patrole policyjne musiały być zawsze mieszane. Takie było prawo, tak ustalono. Nie może być żadnej dyskryminacji. Z elektrycznego radiowozu wysiadła pani i pan policjant. Podeszli do nas i się zatrzymali. W tym samym czasie wydarzyło się coś jeszcze innego. Kilka gołębi, które były zajęte głową kotka, zostało zaatakowane przez stado szczurów. Ze szczurami był podobny problem jak z gołębiami, ponieważ ze względu na przepisy ich populacja nie mogła być poddawana żadnej kontroli. Mówiąc inaczej, nie można było rozsypywać trutki dla szczurów. Pierwszy raz widziałem coś takiego. Po kilka szczurów rzuciło się na każdego z gołębi i zaczęły je po prostu obgryzać. Kilku ptakom udało się odfrunąć, ale dwa zostały na polu bitwy. Trwało to wszystko może piętnaście dwadzieścia sekund. Martwe gołębie były odciągane przez szczury w kierunku jakiejś dziury przy kratce ściekowej w bruku. Głowa kotka zresztą też została porwana przez szczury. Patrol policyjny nieśmiało podszedł do właściciela pitbulla. Pani przyłożyła czytnik do przedramienia pana i sprawdziła, kim on jest. Po pięciu sekundach stwierdziła: to jest pana psiecko. Tak, tak, to jest moje psiecko. Drugi z członków patrolu podszedł do pani, która już się trochę uspokoiła, i również przyłożył jej czytnik do przedramienia. Po kilku sekundach stwierdził: rozumiem, że to była pani partnerka. Kobieta popatrzyła rozszerzonymi oczami, jakby nie widziała policjanta, i nic nie powiedziała. Policjant wyciągnął telefon i zadzwonił na komisariat. Musicie tu natychmiast przysłać psychologa dla ludzi i behawiorystę dla psa. Nie wiem, czy nie będzie potrzebny też weterynarz, bo mamy tu psiecko pitbulla, które zachowuje się dość agresywnie. Z punktu widzenia prawa była to bardzo trudna sytuacja, ponieważ teoretycznie za psiecko odpowiada właściciel. W normalnych warunkach, w normalnych czasach taki pies pewnie byłby uśpiony. Ponieważ miał prawa przyznane przez Parlament Europejski, tak naprawdę niewiele można było mu zrobić. Według prawa można powiedzieć, że był traktowany jak dziecko, a za dziecko odpowiada właściciel. Natomiast inny przepis mówił, że człowiek nie może odpowiadać za czyny swojego zwierzęcia, jeżeli ma status partnera lub psiecka, albo kociecka, albo innego zwierzęcia. Więc prawdopodobnie ten pitbull zostanie całkowicie bezkarny. Właściciel również nie poniesie żadnych konsekwencji. Najważniejszy nacisk kładziono na opiekę psychologiczną. Podejrzewam, że zostaną skierowani na terapię rodzinną, sześcio- albo ośmiotygodniową. Nie pamiętam sytuacji, w której pies lub inne zwierzę, które miało status partnera lub dziecka człowieka, Poniosłoby jakiekolwiek konsekwencje. Najczęściej terapia z automatu dawała prawo do dalszego funkcjonowania, nawet jeżeli było to zachowanie bardzo niebezpieczne dla innych ludzi czy też innych zwierząt, tak jak w tej sytuacji. Minęło kolejnych dziesięć minut i od strony Grodzkiej zobaczyłem, że pędzi bez tchu jakaś pani. Okazało się, że jest to behawiorystka policyjna zwierzęca, której radiowóz rozładował się na Placu Wszystkich Świętych i resztę drogi musiała pokonać pieszą. Widać, że miała duże doświadczenie w takich sytuacjach. Bardzo szybko ogarnęła, co się stało, podeszła do pana, wypisała mu zaświadczenie i powiedziała: w ciągu trzech dni musi pan się zgłosić ze swoim psieckiem na terapię rodzinną. Po sześciu tygodniach specjalista oceni, co dalej. Dla niej sprawa była zamknięta. W przypadku pani, która właśnie stała się wdową, behawiorystka nie miała nic do roboty, ponieważ kotka w zasadzie już nie było. I to dosłownie. Rozejrzała się jeszcze, popatrzyła, pomyślała, odwróciła się i poszła. Do naszego małego zgromadzenia podjechał kolejny radiowóz. Wysiadł z niego jakiś mężczyzna w cywilnym ubraniu i podszedł. Okazało się, że był to psycholog policyjny. Podszedł do pani i zapytał, jak się pani czuje? Właścicielka kotka cały czas milczała i patrzyła przerażonymi oczami na psychologa. Dostanie pani skierowanie do szpitala psychiatrycznego. Zostanie pani tam przez kilka dni, ocenią, czy nie stanowi pani zagrożenia dla siebie lub dla otoczenia. Sytuacja prawna z kotkiem zostanie wyjaśniona w ciągu tygodnia. Potem chwilę się zastanowił. Nie, proszę pani, jednak zmieniłem zdanie. Musimy panią od razu zabrać do szpitala. Wyciągnął telefon i zadzwonił. Po kolejnych pięciu minutach przyjechała karetka, podeszło dwóch sanitariuszy i bez pytania wstrzyknęli pani coś w ramię. Pani zrobiła się senna, ułożyli ją na noszach i zanieśli do karetki. Po kolejnych kilku minutach przyjechały służby porządkowe, posprzątały to, co zostało po kotku. W tym samym czasie przyjechał też weterynarz, który był zmuszony dać zastrzyk uspokajający dla psa. Pies został załadowany do wózka, przypięty obrożą, a pan spokojnie sobie z nim odszedł. Tłum powoli zaczął się rozchodzić, a życie wracało do normy. Pierwszy raz byłem świadkiem takiej sytuacji, aczkolwiek wiedziałem, że one się zdarzają. Dowiadywałem się o nich pocztą pantoflową, ponieważ był zakaz publikowania takich faktów. Nie można było ani w internecie, ani w prasie, ani w telewizji mówić o agresji zwierząt wobec zwierząt lub zwierząt wobec ludzi. Można było natomiast mówić o agresji ludzi wobec zwierząt. I było to bardzo piętnowane i wyjątkowo surowo karane. W ten sposób moje przyjemne, słoneczne, sobotnie przedpołudnie na krakowskim rynku zamieniło się w jakiś horror. Ale cóż, dzień jeszcze się nie skończył, a nawet nie doszedł jeszcze do połowy. Zapłaciłem za moją pseudokawę i ciasteczko, które nie było ciasteczkiem, i poszedłem do mojego roweru. Po drodze zrobiłem drobne zakupy i wróciłem do mojej kwatery. Bardzo lubię zwierzęta, chciałem mieć kota albo psa, Ale posiadanie dzisiaj kota lub psa jako kota lub psa jest w zasadzie niemożliwe. Musisz się od razu zdeklarować, jaką formę prawną będzie miała twoja relacja z takim zwierzęciem. Wieczorem jestem umówiony na spotkanie z moimi znajomymi. Niestety prawdopodobnie tam również pojawi się kilka par mieszanych. Zostaje mi mieć nadzieję, że obejdzie się bez żadnych incydentów.